A w dzisiejszym odcinku... Dobra, jestem gigaczadem w tej grze.
Jest tu kolejny, jest tu kolejny!
O, wyszedł! No i wygraliśmy chyba, co?
No i koniec.
Tak, chyba koniec gry będzie.
Na, na nikogo nie gramy.
Uwaga!
Nie wiedzą, o co chodzi.
Nie.
Yeah.
Kontynuujemy.
No i dobra.
Nie!
A bo wyszedł ten nasz, obraził się z tym przepraszam!
Nie, no co ty mu zrobiłeś?
Ale jak on nie dostanie punktów teraz?
O kurde, Javelin.
No jest krycha. Ładnie, ładnie.
Człowieku, ja jestem stworzony do tej gry, pa.
Javelin.
Dwa na jeden.
Ja grałem w koda całe życie.
Dobra, dwa na jeden macie.
Czemu oni mają karabin w pierwszej rundzie?
A nie. Nie tańcz z Piotrkiem.
Rzucić te granaty, kupić coś.
No ale nie mogę cofnąć, już
Peter!
A
kupiłem broń.
Peter!
no, no teraz to już tak.
Travis Scott! Nie mogę ty, bo kamerka mi się zbugowała. Ej, czemu ja mam napisane oglądanie gościa z enemy?
Nie ogarnijcie to.
Priwiet! Witam w mojej kuchni. Dzisiaj ze mną Puzonik, Jawaanek też jest, Gilathis i Karolek.
A.
Proszę bardzo.
Siema.
Dobry wieczór,
Witam w
Ja myślałem, że ty tak
panowie.
mojej kuchni.
Gitarka, priwiet!
się wita stary, się wita stary jak jakiś multi-gameplay guy na pierwszych odcinkach z Minecrafta.
Jestem multi-gameplay guy.
Jest ze mną Puzonik i czekasz, aż ci odpowiem. Zaraz wszystkich przywitać i powiedzieć cześć.
Iwan, Iwan nie, Iwan nie wita się.
Nie, ja po prostu zastanawiałem się, czy siebie wymówić, po prostu, wiesz?
On się nie wita jak multi-gameplay guide, tylko on mówi siema, jestem gay.
Stary, ale widzieliście widzowie w ogóle mojego skinka pięknego? Świąteczny, jest świąteczny i jest piękny.
Właśnie, ty masz za dużo pieniędzy, za dużo pieniędzy masz.
Wcale nie wydał stu złotych na to właśnie.
Powiem ci tak, troszkę mi...
<laughs> I still see you shadows.
Przestań, nawet tak nie mów. Ale to, to nie ja jeżdżę G-klasą po Włocławku. Yy, no, patrzcie,
A ja też nie.
Ta, jeszcze.
widzowie, widzowie.
On nie, on nie jeździ, on nie jeździ, on rozjeżdża.
Jeszcze nie. Jeszcze Iwan mi nie
I...
On rozjeżdża,
dał pieniędzy za V-Bucksy.
I...
dokładnie.
Zróbmy to ładnie, żeby Mati miał dopełnienie swojej historii, że jeżdżę G-klasą i, i Iwan mógł wykorzystywać yy, gadanie tego, że, że mam dużo pieniędzy, to zróbmy tak.
Jest, jeżdża jury.
Trzeba porymować, panowie.
Uzbierajmy z kodu Fortnite na G-klasę. O.
O.
O, o, o.
O, to było git, no.
To jest
Kod Gilathis, trzymaj
To gratis.
najlepsza, no.
fason, po Włocławku jedź G-klasą, wiadomo, panowie, jedziemy,
<laughs>
O!
lecimy.
Nawet mu się czuje, jak mu się rymuje.
Let's go!
Hasło, hasło
Let's go!
Ja pie...
reklamowe, dobra.
Nie, no muszę jakieś gówno wziąć, minę
Tak?
Tak.
zbliżeniową.
Guys, gramy na Off-White Skill. Ghost Seba cztery dwa osiem.
Ej, bo jest problem.
No.
Gry nie będzie słychać na razie, mam to w dupie w sumie. Czekaj, sprawdzimy.
Gramy, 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 nie ma co.
Dawaj, lecimy, lecimy, widzowie.
Ktoś wziął pakę?
Na razie nie macie dźwięku, przeżyjecie.
Nie ma blisko.
U, dostał prawo!
Czysto.
O nie.
Sushi czysto.
Dany mi zablokował.
Nie ma go.
B...
Sushi czysto.
Jest za, za side'em!
Ta, Spider-Man dead, dwa kile.
Nice. Dobra, planty.
Jest tu kolejny, jest tu kolejny!
Dobra, jestem gigaczadem w tej grze.
Zaraz, zaraz, zaraz. Znaczy, ej, ale paka, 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 kto ma pakę?
Nie wiem, ja nie.
E, pakę ma, no kto ma pakę? E, pakę ma ten debil, ten Dany.
No nie wiem, kto ma pakę.
O Boże.
Dobra, potrójna likwidacja, synowie.
Ale tam jest trzech typów, dwóch, o co tu chodzi?
Ej, bez kitu, oni grają w dwóch.
Potrójne, potrójne chyba dobicie, ty.
O co chodzi?
Ej, czemu Krycha ma...
Dobra, robimy rank upa.
Dwóch wywaliło ich! Nice!
Uwielbiam gry pod farmienie killi.
Ale jaja. Ale jaja, że ich...
Uwielbiam gry potworne.
Ale jaja.
Nie no, uwielbiam gry pod farmienie killi, bo to jest dosłownie ganianka.
A, a ja, ja.
Kto pierwszy kogoś znajdzie, nie?
No, kto pierwszy, ten strzela w kolano.
No, nie no, to nie jest to farmienie killi. Cały sklep jest O G.
Plantuj, Karol.
Jak to się plantuje? Jestem w sajdzie.
E trzymasz, E trzymasz.
Nie mamy.
Jak się masz?
Jaki masz ziomek?
Plant chyba nie to.
Dobra, już dead.
Dead, mój przyjaciel.
Wyrzucił granat.
A gdzie jest drugi wariatex?
Jest mid, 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 idzie na banana.
A gdzie on jest?
Idzie na yy, ten.
Nice, Jalantajs.
Na karton gipsy?
Na karton gips up, karton gips up szedł, no.
Ne never mind.
Dobra, przecież ja tu jeżdżę jak w kodzie, widzowie.
Jak ty podniosłeś drugą broń, Mat, jak mi zmienia?
Dobra, szybka zmiana.
To jest debil.
Jak ustawić dźwięk, żeby widzowie słyszeli?
No normalnie, w O B S-ie.
Dzięki.
<laughs>
Dzięki, stary.
Spoko.
Dobra tam.
Lekki throw.
Jak my gramy na dwóch, no co to za giera, ty.
Dobra, bez dźwięku może być tutaj. No, to będzie szybka G. E, dobrze, dobrze, punkty za frytę, mi się to podoba bardzo.
Widzowie, w drugiej będziecie już mieli dźwięk, przysięgam. Powtarzam. Jeden został ziomeczek.
Powtarzam.
Ja nie mam paki. Karton gipsy?
Choose your word.
O, ktoś jest na respie, już to Iwan strzela sami.
I still see your shadows in my room.
Dobra, jak on już nie żyje, ty.
Dobra, to trzeba po prostu szybko biec.
Czy ja coś zauważę tu?
Co się stanie, jak on wyjdzie jeszcze?
Nie wiem, ale coś się szybko wbijemy Unreal, jak będą takie maćki.
Też mi się tak wydaje, no. O, wyszedł! No i wygraliśmy chyba, co?
No i koniec.
Tak, chyba koniec gry będzie.
Na, na nikogo nie gramy.
No, to będzie koniec gry.
Ty, ale gramy dalej!
Gramy na nik- gra dalej liczy, a my gramy na nikogo.
Nie, będzie ten, będzie ten, będzie za...
Jakie...
po, po czasie będzie ten pewnie koniec gry.
Tak ci się wydaje?
Nie, no dobra, ej, to jest niesamowite, że to są rankedy. To nie są normale. Uwaga!
Nie wiedzą, o co chodzi.
Nie.
Yeah.
Oszukujemy.
No i dobra.
Nie! Jak ta gra...
Ale to powinien być koniec rundy, no nikogo nie ma już.
Gaming!
No no podłóżcie,
Nie wierzę.
Gaming Esport.
no.
No idę podłożyć.
Co? <laughs>
Nie wierzę w to, co tu się dzieje, ty.
Ale dymy.
Ale kurde jajca.
Czemu ta gra tak wymyśliła sobie?
Ja
Co
Dobra, chodź.
ta gra jest rozpruta, nie?
jest? A, ktoś we mnie strzela!
Dobra, widzowie, jak się nic nie zmieni, to do was wrócę.
Ej, Karol, Karol, chodź do mnie, chodź do mnie.
Przepraszamy was, naprawdę.
Chodź, Karolek, to próbuj.
Ej, Python, stań przede mną, musimy porozmawiać. Gra jest świetna, tylko ludzie
Przeleciałeś mnie.
Ludzie to klasik.
to
Na kogoś.
Czekaj, bo
klauny, o.
To knury!
się ślizgam po tobie.
Uciekamy, chodź, bo zginiemy.
Kto knury, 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 barbury.
Ej, wskakuj mi na głowę.
No dobra, jak... O kurde.
Tylko widzę.
Ty, ona ma Jordany, ona ma Jordany, powtarzam.
Ręka na nogach.
Ty rzeczywiście, patrz, kupił buty w grze, ja...
<laughs>
Yeah.
<laughs> Yo, Sensei!
Ja...
Ej, yo!
Ej, ej, ej! Kliknijcie G, kliknijcie G, kliknijcie G.
Nie
Co się dzieje?
Dalej zaimplementowane, nie można edytować budowli.
mogę nic zrobić.
Ty
Bo tak
Ostatni gracz,
gracz!
ślizgi?
ostatni gracz, chłopaki!
A bo wyszedł ten nasz, obraził się z tym Jordanem, przepraszam!
Nie, no co ty mu zrobiłeś?
Ale jak on nie dostanie punktów teraz?
Nie wygrany!
Robiliśmy.
Co ty gadasz?
To jest, Iwan, twój najlepszy odcinek, bez kitu, nie?
Jak nie dostanie wygranej?
I...
Ja...
Najlepszy, zdecydowanie, definitely, tak bym powiedział.
Ja... Jezu, co ja narobiłem?
Ale mam najwięcej obrażeń. Ty rzeczywiście nie dostanie, jaki debil.
Siedem
Mamy Piotra z Travisem Scottem.
Antyimpulsowe.
Travis Scott, no.
Czekaj. Fin, Fin,
No.
<laughs>
Fin, Fin, Fin.
Prod by Peach.
Peugeot dwieście siedem.
Zobaczmy, ile ma subów, czekajcie.
Kto w reprezentacji grał, to jest z dwudziestką trójką.
Piotr, z nami chodź.
E, z
Piotr Polak.
Czekaj, napiszę mu.
dwudziestką trójką?
Piotrek, z nami chodź.
Nie wiem, Tiago Cionek?
Krychowiak dycha, nie? Ci nie członek tragiarzu ciąg.
Piotrek z Anmi chodź. Mhm.
W ogóle Tomasz Kłos.
Dobra, bo ja nie umiem pisać z Piotrkiem, no.
<laughs> Jest side.
Sushi clear.
Obity?
Za side'em dwóch.
Leży?
Dwóch za side'em.
Side'em.
Dwóch, dwóch, dwóch za side'em! Mówiłeś, mogłeś mów, mów dwóch, a nie za side'em.
Mówiłem. Mówiłem dwóch za side'em!
Powiedziałeś za side'em tylko. Powiedziałeś dwóch.
Nie wierzę. Jest nagrane.
Dwóch za side'em.
Już jeden.
Śpią.
Już dead, już dead.
Już śpią. No, no wiem, bo ich
A kto plantuje?
Triple people.
Dwa seta.
Kto
Pio...
Właśnie nie wiem.
plantuje? O, nasz umarł
Karolek się wywalił.
Ej, ja myślałem, że to jest mój typ, bo mi się
właśnie.
Ty, ale on gra z bronią!
Piotr pokazało z
O, ciekawie będzie.
On gra z bronią!
tyłu, nie?
Ej, co wy robicie? Czekaj, gdzie jestem sam?
Typ Magana.
Jestem sam z Piotrkiem, naprawdę?
Nie, dobra, to pistolet był.
Nie wierzę.
Ja, Piotr to jest debil. Uważaj, Python.
Nice, Python! Piotr to jest debil!
Ej, ty wiesz, że mi się pokazał napis Piotr i mówię, nie strzelam do typa, a to był przeciwnik?
Dobrze, żeś zrobił.
Bo Piotr biegł z tyłu sto kilometrów?
<laughs> Ja...
No i Mati podniósł, a chyba, że może wtedy dwie ciężkie bronie.
Nie wiadomo o co chodzi, ja idę
Nie wiem, jak
Nie wiem, o co chodzi.
strzelać z P M A.
ja to zrobiłem.
Ej, tu nie można cofnąć zakupu, bez kitu, nie?
Ej, Pajzonik! Ej, Travis Scott, patrz, normalnie, Travis
Ale dymy.
Ty
Travis
Scott, ty.
tańce!
O!
Tańce, tańce!
Scott tu.
Wow, tańce Fortnite Travis Scott to...
Nie. Czekaj, ja mu wyczyszczę
Mati,
Uważaj, no!
buta, ja mu wyczyszczę buta.
Mati, Mati, mam to, co ty miałeś z błędem.
Wylisz mu. On ma buty, ty, ty.
On ze mną czyści!
Dobra.
Obity? Jeszcze tam jest.
Czysto tu, czysto już. Są site?
Southside. Macie?
Jeden dead.
Czekał na mnie, ale się skampił. W dwóch besie.
Nic nie widzę, mam flesza.
I
Za
Dobra, nie no to...
boksy.
side'em jeszcze!
Za side'em boksy.
Jest, bo gipsy, gipsy.
Tu! Tu! Piotrek!
Jest, jest, jedna
Yeah.
Piotrek.
posta jest jedna prosta rzecz. Iwan biegnie pierwszy, nie rzuca żadnych granatów, nie rzuca niczego, po prostu wbiega w side.
Rzuciłem flesza! Rzuciłem flesza!
No dobra, ale po prostu wbiegłeś na trzech kolesi.
A i zabiłem jednego, po czym dostałem flesza od
Dobra, znowu mi się gra zbugowała!
Co to zmienia?
Znowu mi się gra zbugowała!
naszego chyba.
Nie mam broni.
Nie mam broni,
Ja muszę umrzeć, muszę
Dobra,
nie mam...
paść.
dawaj, Karol, idziemy sami.
Dobra, oni wiedzą, że idziemy. Oni wiedzą, że idziemy.
Tu jest jeden ziomek, kampi cały czas.
Gdzie?
Macie?
Nie wiem, od naszego dostaję flesza, no.
Popatrz, dojechał mnie. Dwóch tu jest, dwóch, dwóch.
No, źle gramy.
E, od pleców wam biegną i od e, karton gipsów.
Karton gipsy. Jest plan zaraz.
Ma jakaś broń? Ma, miał jakąś broń? Ten, co go zabiłeś?
Ja mam broń.
To ty leży.
E, miał.
Tu jest.
Mid.
Obity. Oj,
Uuu.
Yeah.
straciłem ammo.
No, słyszysz go, po lewej.
Nice, ale łeb. Zmień sobie broń, dziewięć ammo masz.
Jest z przodu jak?
Raczej przeładuj.
Dobra, mam osiem H P.
Czekaj, nie wiedzą o tobie.
Jest side.
Jest za side'em, za, za, no tu. O.
Aj, obity, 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 za
O!
Obity, obity.
sajtem.
C T przebieg.
Już, już.
Nice.
Jest! Mamy to! Złoto! Nie mogę tego już tam nic zrobić, nie?
Dobra.
Uuu, ajajaj. Normalnie se gram w klasy.
Fleszuję dwa.
Nic nie widzę. Nie wiem,
To ja zostałem flasha.
Lećcie tam.
Nie, nasi zostałem flasha.
że jak fleszujecie, to fleszujcie dobrze, proszę.
Okej. Jest.
Po prawej obity.
Jest obity mocno.
Leży?
Ja mam też jestem
Leży, ale dostałem flasha.
Flesze.
mocno obity.
Dobra, na spokojnie.
Ja idę do Piotera.
Nie, Piotr to jest naprawdę wyjątkowa osoba.
Pity.
Nice, very low, very low, no armor. Nice.
Nice. O kurde, Javelin.
Nice, K H. Ładnie, ładnie, J
Człowieku, ja jestem stworzony do tej gry, pa.
Dwa na jeden.
Ja grałem w koda całe życie.
Dobra, dwa na jeden macie.
Ja się czuję jak w kodzie, ty.
Tak.
Gdzie jest paka?
Żebyś na dole po lewej poszedł.
Jest y, za side'em.
Tak, lewo, na dole w lewo.
Za side'em jest.
Jest, jest, jest.
Jest, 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 jest. Brawo, widzisz?
Nice!
Jaki
Widzisz? Bo on o tobie C D
No co widzisz?
Peugeot Speed.
No wbiegłeś, po prostu zdradziłeś tego, zamiast coś zrobić.
teraz nie wiedział. No bo o tobie nie wiedział w tym momencie. Jak ja się tu wpieprzam.
<laughs>
Wcale nie patrzył się na mnie, jak tu przebiegał.
Widzisz, jak zagrałem?
Jakie...
E,
No tak, o to chodziło, żebym ja
No.
ogólnie, ogólnie grają...
hałas zrobił.
We dwójkę grają mida i we dwójkę grają, a może pójdziemy na to B.
O, wykryli nas, dobra, ratujmy.
Fleszuję?
O, przeskanował mnie.
Dobra, Piotr, w dupie cię mam, tak szczerze.
Kurde, za ścianą jest.
Wyjdź, Krystian, po smoku jest.
Dobra, idę na...
Piotr P.
Drugi.
Jeden za, dead.
Ej, pomóżcie, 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 no czemu wy kampicie?
We dwójkę!
No Karol mi tu przylazł.
Iwan w ogóle gra w inną grę.
Ta.
Jak byłem na A, debilu. W czysty side.
jeden dziewięćdziesiąt dwa mniej.
No ja mówiłem, żeby pójść na to. Nie, idziemy na B, bo jest Piotrek, idziemy na B.
No Piotrka nie zostawię.
No dobra, niech gra, no spoko.
Dobra, nice. I nie wiadomo gdzie są.
Jeszcze jeden tu, jeszcze jeden.
A!
No.
Słyszałeś, słyszałeś.
Dostałeś info i masz w dupie.
Nie, ale mam za cicho grę, czekaj.
O, jeszcze greedy ci zrobił! O, ale jesteś śmieciem!
Nie, zrobił mi greedy? Nie, dobra, to ma przesrane. Co za flet, przegrywają i on mi będzie greedy robić, ty.
O.
Piotrek!
Piotr! Kadetem teraz! Ja mam rewolwer, więc ja one tapuję, one tapuję, one tapuję, one tapuję, one tapuję, one tapuję psów.
Dobra, tu jest jeden, tu jest jeden tylko.
Po lewej chyba Iwan. O Jezus,
Ja nic nie
Ej, nie mam pojęcia gdzie...
dostałem flashem.
widzę, mam flesza na mordzie.
Ej, no dobra, Piotr! Piotr, Piotrek, ty jesteś takim śmieciem.
Jest paka?
Dead.
Jeszcze jeden. O, zero ma, zero ma po prawej. Nice. Tu
Sześć
Biegnie
blisko jeden.
pocisków.
blisko. No ty,
Wiem,
Nice.
ty masz słuchawki?
słyszałem, no słyszałem, ale ja pikuję go, chcę piknąć.
No na slajdzie?
Tak, na slajdzie.
A D, A D, A D, wiesz co chodzi?
To nie jest ta gra, to jest, proszę, to jest jak ten.
To nie jest jak kot.
Ach.
To jest jak kot, mam dziewięć fragów, co ty gadasz.
Totalnie nie. No super, ale przegrywamy.
Kogo to obchodzi?
Jezus, co ty się spinasz, człowieku? Gramy w gierkę
Nie no, remis, spokojnie.
Kolego!
chilloutową.
No, no jak ci no to, to jest ranked?
Spokojnie.
Dzieciaki, ja p***ole. Nie mogę, nie wytrzymię psychicznie zaraz, ty.
Hipolit na kazaniu, dzieciaki, ja.
<laughs>
Coś ty narobił.
No nie mogę, ty.
Mówisz, czytałeś koń zwalony fatalnie, nie czytaj.
O, pięciu B! Pomocy!
Dobra, obiłem jednego.
No po co te flesze?
Jeden dead.
On obity? Obity drugi?
E, jest side są.
Smoke jest na karton gipsy smoke.
O Jezus, nie trafiam.
Karton gipsy smoke.
No i został tylko Piotr. Piotr nie wiem, co się dzieje, nie wiem.
Piotrek.
Piotr dostał w plecy, on nawet nie wiedział, co się dzieje.
Piotruś. Co ty
On nie, on nie, on
A, Piotr...
robisz, Piotr?
nie wie, co się dzieje.
Trawisu Scottu.
Piotr to jest... A, nie.
Czemu oni mają karabin w pierwszej rundzie?
To jest bardzo ciekawe, no.
Ej, dobra, to jest bardzo ciekawe, no. Może szli...
Dobra, robię ich z karabinem teraz.
Może można kasę jakoś dawać i ludzie się składają na karabin.
Gdzie? No co ty, reszta też grała normalnie. Granaty przecież rzucali.
Piotr se stoi na respie ogólnie.
Nic nie.
Pio no to i tak nic nie zmienia.
Dobra. Tam idzie?
Patrz, jak kampią, nie mogę. Jeden na A z paką.
Leży?
Paka A, paka A leci. Paka A.
Nie wiem, akurat pikuję kiedy ja.
Paka A.
A last na B, last na B jest.
Dawaj smoka. Ładnie.
Weź to, to defuj.
Ładnie, defuję.
Ja idę tego typa dobić.
Już kończy defować. Nice.
Naj.
Jest, masz na plecach.
O Jezu!
Ty, co ty?
O fuck, ja zaraz przegram, bo ammo nie miałem. O!
A,
A,
Nice try.
co?
zerwane, zerwane, zerwane.
Tak, zachowane.
Aha, aha, okej.
Ale dobra, nie umieją grać, szczerze nie umieją grać. Po prostu my przegraliśmy to.
No nie są jacyś dobrzy, no.
Karol, chodź pójdziemy, chodź pójdziemy tam na lewo, ja splashuję.
Zagrajmy to teraz dobrze.
Smokuję tam głęboko.
Jest jeden, jeszcze jeden.
Dobra, obity jeden.
Dwóch tam, dwóch, obity. Jeden w smoku, jeszcze jeden, Krystian.
Ej, dobra, obity bardzo low. Iwan, wychylaj. Nice. Nice, last unknown, last unknown.
Zero, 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 obity.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt minus.
Jest tam obity. Flash.
No, no, dobra, leży.
Muszę reloada.
Nice.
Nice.
A, cztery cztery.
Dobra.
Dobra obrona, Karol!
Lecimy dobrze.
cztery cztery czy pięć cztery? pięć cztery. Dwie rundy nam zostały.
pięć cztery.
Tak kampią. Co wychylę, to typ mnie z jakiejś strony, nie?
Palę, bo muszę, bo się uduszę, nie? Nie no, jest chilloutek ogółem, a ja sobie...
Jak chcesz, Karol, broń?
Pa.
Nie, nie, git.
Nie no, mogę ci rzucić te granaty, kupić coś.
Nie tańcz z Piotrkiem. <laughs>
No ale nie mogę cofnąć, już
Peter!
A
kupiłem broń.
Peter!
no, no teraz to już tak.
Travis Scott!
Travis Scott! <laughs>
Yeah, boy!
Idziemy, idziemy to wygrać, idziemy to wygrać.
Traviso.
Piotr ma jeden osiem
To
To za te
jeden.
były twoje flesze na B S-ie w ogóle nie?
greedy! Dobra, zostawiam cię z Piotrem, Python. No to już idziemy do Piotera. Piotr sobie nie poradzi.
Piotr już jest praktycznie martwy pewnie. Sprawdzam, czy można zaskanować. No nie można skanować, strzelam w nich.
Co ty zaznaczyłeś, Karol?
No bo tu zawsze ziomek stoi.
Czterech się świeci, no. Oni ratują jak cholera, mid będą. Wszyscy B jak coś jeszcze.
Nie.
Nie ma mit.
Wchodzą, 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 wchodzą.
Ty, tu no normalnie one way'a można robić.
Obity bardzo low. Bardzo low, tutaj bardzo low, tutaj bardzo za tą ścianą. Karol, Karol, na twoje prawo!
O, nie mogę ty, bo kamerka mi się zbugowała.
No!
Ej, czemu ja mam napisane oglądanie gościa z enemy?
Ej, ogarnijcie to.
Nice.
Ej, no, wiecie co?
No.
Nie mogłem oglądać żadnego z was, kamerka mi się zbugowała i mam ogla- oglądanie Defl X R D, czyli przeciwnika, który mnie zabił.
Prawy dolny róg wybierasz. Następny.
To dobrze.
Nie, nie mogłem wybrać, nie mogłem wybrać.
To, no to oglądaj enemy, zawsze enemy.
A, nie mogłeś. No to dobrze, no to nam pomogłeś, super.
Pier... Ty, normalnie info od Boga, nie?
Tylko nic nie powiedziałeś, no ale w sumie. Ej, widzę typa.
No nie, no bo miałem zbugowaną kamerę, nie mogłem na nic ten.
Ej, normalnie widzę przeciwnika i cisza.
Ty, Ka Kairol!
<laughs>
Ej, chło... Ma Mati tam idą na A, idą na A. On... Nie, idą na B, bo ja widzę przecież.
Puszuję mida.
Nie pikuj tego mida.
A, jest, nam idzie jeden.
To będzie z tobą? No właśnie dlatego mówiłem nie idź tam, bo ja chciałem
Fle flashuję tam na głęboko.
Myślałem, że go wcześniej złapało, wcześniej złapało go.
granat najpierw.
Jest jeszcze jeden, dwóch jest, dwóch jest, Python.
Dawaj, idziemy, Karol, dawaj.
Nice, bardzo dobry jesteś.
Dzięki, Wojtaszek.
Ej, jeden C T, Tero.
No.
Co on, gdzie on pobiegł?
Co nie?
The shadows in my room.
Ty, no jest. O nie, ammo, najgorzej, najgorzej w życiu.
Ja mam very low.
Skąd Mati, skąd Mati?
Jest.
Dwóch typów?
Ja gram tu w koda aktualnie. Czyli jest jakieś te...
Urządzenie podłożone.
Zostaje podłożone.
Podłożone, o kurde.
Po głowie, tam jest. Obity.
Strony karton gipsu.
Ej, zabiłem typa i typ mnie zabił. No to jest to, co mówiliście, nie?
<laughs>
Tu była?
Chyba prawo blisko, prawo blisko, może być z prawej blisko.
No.
Jest, C T.
Nawet nie zauważyłem go.
Tam, no, tu, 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 o. Nice try.
Aj, nice try, nice try.
Ta, od razu w głowę.
Ty, no remisu tu jeszcze nie było, to może być ciekawe.
Nie
Nie, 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 nie
Ale
będzie
robimy
wygrywamy,
Jak to się
remisu
wygrywamy,
stało?
nawet.
oczywiście, że tak.
Jak to się stało, że ja z Matim zająłem kolesia na respie, a oni weszli, splantowali?
Nie mam pojęcia, co się stało.
Nie wiem, nie mam pojęcia, co się dzieje w tej grze.
Nie wiem. Chaos, chaos.
Nie, ten zwiadowczy granat jest zajebisty.
Priwiet, Beczko? Jest Legolas.
Dwóch B.
Dobrze, niech jadą. Jeden u nas. Jak ja przegrywam pojedynek aimowy? Dwóch u ciebie, Karol.
O, Piotr jest tam na B.
Wchodzą. Dwóch, dwóch
Są, wchodzą.
A?
A, dwóch A, trzech A, trzech A jest.
A? A, bieg na plecy.
Jednego Karol zabił.
Jeden let. Nie widzę więcej.
Nice. Nice! Karolek dziewięćdziesiąt pięć!
Nice, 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 nice.
Ty, no bez kitu, to on
Nice.
Nice.
był plecy.
To jest egzekucja teraz
Koniec!
Nice, panowie. A
była.
Koniec!
koniec, koniec! No i co?
Koniec, siódmy punkt.
Kolejny awansik. Najcięższa gra
Tragedia.
No, ale będzie, będzie dużo punktów, dużo punktów będzie.
dzisiaj. Najcięższa gra dzisiaj.
Ładnie, ładnie.
No, dużo punktów, dużo punktów będzie za tą grę, na pewno.
I bardzo dobrze. Dwa i pół koła obrażeń jest git.
Trzy koła.
Pomiń.
Piotr pięćset! I still
Ten se
Shadow in my
see you, shadows in my
tańczy.
room, shadow in my room.
room! <laughs> Fake, fake.
Jest! Złoto jeden!
Nie wiara.
sto procent, sto procent.
Dobra, srebro jest up.
Ale do nutki, ale do nutki
Mamy to. Złoto,
Jest!
lecimy.
złoto!
Jest!
Srebro trzy, srebro trzy,
Złoto.
<laughs> Ja mam golda jeden.
spokojnie.
No dobra, udało się, widzowie, udało się.
Pięknie. Pięknie, pany.
Dobra, a ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Yy, no co, łatwe gierki, ta pierwsza to w ogóle jakaś pomyłka.
Ale mecz.
Wbijajcie na Instagrama, wbijajcie do chłopaków. No i co? No i siema!
Siema.